Witajcie moi kochani, z tej strony Piotr Zaremba, Pamiętnik Zootechnika, czyli zootechniczny głos w Twoim domu i oborze. Oborze to jest dobrze powiedziane. Pogoda, przynajmniej tutaj u nas na południowym wschodzie, jest yy, <laughs> nie do zniesienia. Pada już około trzech tygodni w części województwa podkarpackiego, świętokrzyskiego, Małopolski przeszły powodzie. W pozostałych rejonach też nie udało się w odpowiednim terminie w większości osób zrobić kiszonek. Trochę na ten temat ponagrywałem ostatnio, takie ogólne rzeczy. Teraz chciałbym, bo mam chwilę czasu, chciałbym w takich paru słowach opowiedzieć, co, co można praktycznie... Matko Boska, ludzie, kto wam dał prawo jazdy? Dobra. W paru słowach chciałem opowiedzieć, co jeszcze można zrobić w tej chwili, żeby choć troszeczkę ratować paszę objętościową w formie kiszonki z traw, żeby nie być tak całkiem, całkiem do tyłu w tym roku. Oczywiście to, co najważniejsze, czyli zbiór w idealnym terminie. No, mleko się wylało, nikt deszczu nie zatrzymał. Jest jak jest. I pytanie, co teraz robić? Jak Państwo widzicie, no u mnie leje deszcz. Teoretycznie można powiedzieć, że już nic się nie da zrobić. Nie jest to do końca prawdą. Trafiają się takie chwilowe przejaśnienia, powiedzmy po osiem, po dziesięć godzin. I wtedy można próbować łapać. No, łapać to jest lepsze słowo niż, niż normalnie <laughs> robić kiszonkę, ponieważ będzie to łapanie. Warunki takiego łapania, żeby cokolwiek zebrać, żeby nie stracić tego białka, nie stracić cukrów i przede wszystkim nie tracić następnych pokosów, które nam będą zbyt zdrewniałe, kiedy przyjdzie w końcu ta uczekana dobra pogoda. E, możemy się ratować. Możemy to robić e, w dwóch przypadkach.
E, Przede wszystkim musi być spełniony jeden warunek: fizyczna możliwość e, wjechania ze sprzętem, czy to na łąkę, czy na pole, e, żeby coś pokosić, coś zgrabać, coś zebrać. I drugi warunek to jest zastosowanie zakiszaczy, ale nie jakichś zakiszaczy. Zakiszacze, może tak w skrócie powiem, dzielą się na trzy podstawowe typy. Tak mówiąc z praktyki użytkowania. Na tak zwaną wodę święconą, która działa tak mocno, jak mocno wierzy w to właściciel. Są to preparaty firm, które no nie zajmują się tym, powiedzmy, w stopniu specjalistycznym, bo tylko im się tak wydaje. Są to preparaty bardzo często o śladowej e, zawartości bakterii kwasu mlekowego. Są to często preparaty tak zwane superuniwersalne na wszystko. Nie ma takich preparatów. E, to znaczy są, ale efekt ich stosowania jest żaden, bądź e, ich stosowanie może nawet czasami pogorszyć e, sprawę. To jest jak gdyby pierwsza, ta najbardziej tragiczna grupa produktów. Druga grupa produktów e, to są produkty do zakiszania e, produkowane tak naprawdę przez dwie e, wiodące firmy. Żadna z tych firm nie jest firmą stricte żywieniową, ale te firmy nie sprzedają swoich produktów bezpośrednio rolnikom. Więc firmy, powiedzmy, te są sobie już te troszeczkę z wyższej półki, bardzo często sprzedają produkty właśnie od tych dwóch czołowych producentów. Jeden jest we Francji, drugi w Danii. Które, to są firmy, które się generalnie zajmują mikrobiologią i kupują od nich jakiś zestaw bakterii. E, natomiast nie prowadzą własnych prac badawczych. E, mimo wszystko w przypadku takich preparatów jest jednak pewność, że e, to, co jest na etykiecie, znajdziemy w środku. I to już jest bardzo, bardzo dużo. E, natomiast w przypadku tych preparatów, nazwijmy to sobie z najwyższej półki, są to preparaty ukierunkowane na pewne konkretne działania. Są to preparaty o bardzo wysokich koncentracjach. Są to preparaty o e, odpowiednich certyfikatach. Chodzi tutaj głównie o certyfikat D L G, czyli rozpiska tych słynnych grup D L G. E, tego typu preparaty e, mają sens, chociaż z reguły są dużo, dużo droższe w przeliczeniu na opakowanie, czy w przeliczeniu na e, tonę zakiszanej masy. Natomiast z reguły są absurdalnie tanie w porównaniu do tych preparatów z pierwszej grupy, jeśli policzymy koszt ich w przeliczeniu na tak zwaną jednostkę tworzącą kolonię, czyli na jedną bakterię, która jest w stanie się dalej namnażać. To wtedy te preparaty bardzo tanie okazuje się, że są tysiąc, dziesięć tysięcy, milion razy droższe tak naprawdę od tych preparatów topowych, ponieważ tam płacimy powiedzmy pół, jedną trzecią ceny opakowania topowego preparatu, ale koncentracja bakterii jest na poziomie może je znajdę, może ich nie znajdę. To znaczy laboratoryjnie na pewno coś tam się znajdzie, ale to będzie naprawdę no, żałosna ilość. I teraz tak, skoro już omówiliśmy, jakie są trzy podstawowe grupy e, zakiszaczy, e, mówiąc pod kątem praktycznym, e, co musimy wiedzieć o zakiszaczach na taką pogodę? E, powinny być to preparaty, które mają oznaczenia D L G-owskie w postaci na pewno grupy piątej, czyli ochrony przed e, drobnoustrojami z rodzajów Clostridia. E, te preparaty, specjalnie nie wymieniam tutaj e, nazwy, ponieważ ilość firm, która uzyskała tego typu certyfikację, jest bardzo wąska i nie chcę, nie chcę, żeby było, że robię reklamę jednej firmie. E, dodatkowo powinny zawierać e, certyfikat na grupę jeden A, czyli działanie w warunkach niskiej dostępności cukru, niskiej suchej masy. E, I tego typu preparat, który będzie miał te dwie grupy, będzie najskuteczniejszy. Grupa jeden A wiadomo, niska, sucha masa, potrzeba zakiszenia czegoś, co jest ekstremalnie mokre. Paradoksalnie nie ma wtedy ryzyka pojawienia się drożdży, bo drożdże, żeby się namnażać, muszą spalać tlen. A tutaj bez problemu z taką, w takiej mokrej kiszonce sobie z tym problemem poradzimy. Natomiast problem jest innego rodzaju. Takie mokre kiszonki mają tendencję do namnażania się flory, e, która jest beztlenowa, która jest gnilna i najpaskudniejsza e, rodzaj bakterii, który może nam się tam wytworzyć, to są właśnie Clostridia. To są bakterie, które powodują pękanie serów, e, to są bakterie, które dają mm, często taki zapach e, padliny w kiszonce, e, taki słodkawy odór, taki mdlący, nieprzyjemny, nie jest taka słodycz, powiedzmy to kwaśno-chlebowa, ale tak, tak, taki mdły, słodkawy zapach przypominający padlinę. E, bardzo często na łąkach po zalaniu tego typu rzeczy się znajdują. Jeśli nie daj Boże jeszcze wypukało jakieś szambo na łąkę. E, miałem, już nie pamiętam, chyba siedem lat temu e, przypadek, gdzie e, na łąkę obok ktoś wywiózł szambo. E, kilka tygodni później rolnik e, zbierał e, tą kiszonkę. E, był to rolnik, który hoduje owce na mleko. E, padło, zanim zdążyliśmy zareagować, prawie piętnaście do dwudziestu procent stada w postaci przez zatrucie klostridiami. Dodatkowo ćwierć, no, kwartalna produkcja sera poszła do wyrzucenia, ponieważ te sery po prostu popękały. No, straty były niesamowite. Po tym wypadku rolnik zabezpieczał się już preparatami kiszonkarskimi typowo pod zabezpieczenie przeciwko klostridiom. No i ten problem więcej tam nie występował. Przy czym nie mogę powiedzieć na sto procent, że męska rozmowa z sąsiadem też nie pomogła.
No ale w każdym razie pamiętajmy, grupa jeden A i grupa pięć w takich ekstremalnie mokrych warunkach pomogą. Jak sprawdzić suchą masę na pokosie? To znajdziecie Państwo milion poradników, jak to się robi z kuchenką mikrofalową. Nie będę się powtarzał, ale chodzi o to, że są przypadki, gdzie jest to tak mokre, że nawet zakiszacz taki specjalistyczny nie da sobie rady. E, ile tej najmniej suchej masy musi być? W przypadku życic e, powiedzmy dwadzieścia dwa procent suchej masy to jest minimum, od którego będzie to działać na pewno. Poniżej może, ale nie musi. Zresztą każdy tego typu preparat ma rozpiskę, gdzie jest rozpisane dla jakich roślin. Chodzi o to, jakie mają średnio te rośliny minimum cukrowe. Pre- preparat będzie działał bądź nie będzie działał. No i w sumie to tyle. Jeśli da się wjechać i mamy przynajmniej szansę, że podsuszymy do tych dwudziestu dwóch, dwudziestu trzech, dwudziestu czterech procent suchej masy, a to jest naprawdę kwestia dwóch, trzech godzin, jest szansa, że coś zbierzemy. Jeśli z kolei wjazd w pole równa się utopieniem ciągnika, no to sorry, tego nie przeskoczymy. I tyle. Zagryźmy zęby, uzbrójmy się w cierpliwość i módlmy się do świętego Izydora, który jest opiekunem rolników, żeby ta pogoda się zmieniła, bo można wierzyć w pewne rzeczy, w inne można nie wierzyć, ale <laughs> sądzę, że e, bardziej skutecznej metody na poprawę pogody niż modlitwa w tej chwili nie ma, bo zapowiada się znowu kolejny paskudny tydzień, czego ani sobie, ani Państwu nie życzę. Tak więc róbmy kiszonki, ratujmy własne pieniądze, a kupując preparaty do zakiszania, nie dajmy się nabić w butelkę. Pamiętajmy przede wszystkim, że preparat musi mieć jak najwyższą koncentrację w przeliczeniu gramy, w przeliczeniu na gram, czyli jak najwięcej jednostek tworzących kolonię na jeden gram preparatu. Po drugie, wszystkie szczepy muszą być opisane, jak to się mówi, z imienia i nazwiska, czyli nazwa szczepu, Oznaczenie e, danego szczepu e, z rejestru banku genetycznego, e, czyli z takiej bazy, e, gdzie każdy, kto wytwarza, namnaża i handluje bakteriami w sposób legalny i uregulowany w Unii Europejskiej, powinien zarejestrować taki szczep, jeśli ma do niego prawa. E, to wówczas jest e, odpowiednie oznaczenie, czy w formie e, banku D S M, czy N C I B. E, jakieś tam oznaczenie tego szczepu jest. Można wtedy sprawdzić, kto jest właścicielem tego szczepu. Możemy się wtedy mocno pośmiać, bo przyjedzie do nas trzech przedstawicieli trzech konkurencyjnych, zdawałoby się, no nie zdawałoby się, dobrych firm i będą się chwalić, który ma lepszy zakiszacz, a kiedy jest między sobą porównamy, okazuje, okaże się, że ktoś tam próbuje sprzedać ten sam produkt w trzech różnych opakowaniach, na przykład. E, wybierajmy takie zakiszacze, które są dobrane do danego typu kiszonek i do danego typu warunków. Nie ma preparatów uniwersalnych. Nie ma preparatów, które jednocześnie by dawałyby zabezpieczenie przed klostridiami, e, poprawę profilu białek, e, działały e, w bardzo wysokiej wilgotności i jeszcze chroniły przed wtórną fermentacją. Cudów nie ma i takich produktów też nie ma. Eee, kto twierdzi inaczej, no to twierdzi inaczej. Eee, mam już dość polemizowania na, na tematy eee, w stylu a sąsiad dał, mimo że preparat był nic nie warty i kiszonka wyszła. Bardzo dobrze, że mu wyszła. Cieszę się z tego powodu. Jak widzicie, jeżdżę samochodem, zapinam pasy. A wiecie, że mam kolegę, który nie zapiął pasów i przeżył wypadek? Takie czary. Dobra, bo zacznę jechać za mocno po tematach, których może nie powinienem poruszać. E, wszystkiego dobrego i dobrej pogody. Trzymajcie się, kochani.